Co tu mamy na levelu drugim, Worldzie drugim? Wiedziałem, że mi to puści w świecie
Ty wiesz, że to się trzyma przez jakiś czas po prostu.
Wiem, ale mi to puści specjalnie. A kurde, pod rząd dwa naraz. Dzięki za torcza, nie wiem po co mi.
Nie dawałem ci, ukradłeś go.
O, trzeba dobre wybrać. Fajne. No, śmieciu, oszuście!
To i tak, ale to i tak było dobre. Chciałem zobaczyć, czy wypadnie.
Oszuście!
Ale co, te, które już zrobiliśmy, mogę zniszczyć, bo już wiemy, które to.
Nie pozwalam. Przypomina mi się puzzle mapsy w Gmodzie. Czeka na mnie. No nie, w złą tą wszedłem.
Środkowa.
Pomyliło mnie się. Tam sobie monet nie zbierasz? Ty robisz to.
Patrzę na niebo.
Jestem mistrzem parkura po szkle.
W ogóle wiesz, że zniszczyłem to szkło.
Ale no to sobie utrudniłeś, nie mi. Mój brat Luis od zawsze nie umiał skakać po szkle. Tak go uczono chodzić. Dlatego teraz chodzić się umie i skakać po szkle też nie.
Za jakie grzechy? Chyba za świnię.
Tak, tą, którą mi proponowałeś. Jak tu Chryste, jak to tak zrobić można? Nie cheatuj. No.
Heater. Alert. Co to? Czemu ty creepery wybuchasz?
Robiłem tunel do ciebie.
Jest. Leci, biegnie. Niepowstrzymany. Czy na ostatniej prostej się wywali? Nie, nie wywalił się. Nie, kolejny prosty poziom.
Ale opóźnienie masz po prostu.
Ty masz opóźnienie.
No, zablokowałeś mnie swoim cielskiem. Czemu przestałeś skakać? Masz boosta.
Zawahałem się! Masz bubububusta.
No, bo tu co, no prawo, o Jezu, czemu tego pomijać nie można? Oczywiście, że mi nie działało.
Masz boosta. Jest! Ujdzie w swojej naturalnej formie. Skakać go też nie nauczą. Nawet po brykach.
Graj na mojej klawiaturze i kurwa poznasz. Pajzaka tym bardziej.
A mówiłem kup nową, to nie.
Nie ma chuja.
Ale jest klawiatura.
Boost.
This way.
Co tu pisze? Pisze, że nie ta droga.
Press for speed. O, znowu koniec tu jest.